Let's begin. Let's begin.
Cześć Mikołaj.
Cześć Karol!
Dawno nas nie widzieli, co?
Dawno, dawno. Co u Ciebie?
Nie, w porządku. 31 sierpnia.
Ile skrytek znalazłeś?
No mało, mało.
A widzisz, ja mam 30 na 31. Dzisiaj jedziemy po 31. skrytkę.
No, very special, very special, very special.
Very special, tak jest.
Jedziemy po specjalnego FTF-a. O nim troszeczkę później, ale będzie naprawdę fajny. Sierpień upłynął pod znakiem znajdowania jednej skrytki dziennie.
Co najmniej jednej skrytki.
Przynajmniej jednej skrytki dziennie. Mi się nie udało, niestety bardzo szybko odpadłem. Mikołaj tutaj walczy ostro. No i jeśli dobrze zrozumiem, to ten nasz dzisiejszy FTF będzie też numerem 900.
Set, tak.
900.
900 znalezienie. A zatrzymaliśmy się po drodze koło Wyszkowa. W okolicy.
W pięknych okolicznościach przyrody.
Tak jest.
Wydmy Lucynowsko-Mostowieckie.
Mostowieckie.
Bardzo fajny teren. Teren obszaru 2000. Jest tutaj obszaru Natury 2000, zgadza się.
Natury 2000.
Jest tutaj jedna skrytka w okolicy, zaraz ją znajdę. Mikołaj już ją znalazł wcześniej.
Także pośmieję się z Karola, bo jest dosyć złośliwa. No, to my idziemy.
Jesteś złośliwa.
Tak.
<laughs> Dobra.
To my w las i do zobaczenia.
Dobra, idziemy szukać. Zobaczcie, jak ja szukam, a Mikołaj jak się ze mnie śmieje. No byś mi podpowiedział, gdzie to było trochę, co?
Wiesz co, to było gdzieś mniej więcej tu, gdzie jesteś, przy takim pieńku.
No bo kordy wskazują tam, gdzie kiedyś szukaliśmy, w takim pniu.
Słoiczek. Tak, ja wiem, ale to było na pewno na tej polance tutaj.
No tutaj linie wysokiego napięcia to troszeczkę nie pomagają, nie?
No zdecydowanie. To co, poddajesz się?
Wiesz co, w związku z tym, że jesteśmy w lesie, a ja go nie bardzo chcę zniszczyć. A ty nawet nie pamiętasz, gdzie to było, bo tutaj nie było tylu krzaków. No to chyba się poddam. No po prostu stwierdzę, że nie jednak.
To może do właściciela trzeba napisać, żeby sprawdził.
No ja myślę, że trzeba będzie właściciela odpytać, czy to jest najbardziej słuszny sposób schowania. Może by ulepszył wskazówkę. Co sądzisz?
Dobra. Myślę, że dobry pomysł, bo ja się też namęczyłem.
No trudno.
To w drogę.
Pierwsza próba, pierwszy DNF.
Po FTF-a.
<laughs> Po FTF-a jedziemy, tak jest.
Ty, no to jak dzisiaj zakończysz 31 w sierpniu i będziesz miał 900, to co będzie następnym wyzwaniem?
No. Będę ciągnął dalej teraz znalezienia codziennie. Zobaczymy, czy się uda, bo <laughs> najbliższy cache w Warszawie 5 km od domu.
No właśnie, to był mój problem, bo ja mam w Warszawie w takich bliższych i dalszych okolicach domu wszystko wymiecione niestety.
No. No co, no, wycieczki rowerowe będą często grane.
Jak u ciebie?
Mam nadzieję, że nie będzie za dużo padało i...
A jaki plan na 1000? Gdzie świętujemy?
Nie wiem, chyba... Może Nordkap?
<laughs>
Nawiązując do planów urlopowych, to czemu nie? Zobaczymy. No byłoby fajnie, ale to z kolei będzie ciężko przejechać przez Skandynawię, żeby nie znaleźć 100 skrytek po drodze, a to 2,5 tysiąca kilometrów, więc...
No tak. No to...
No, mogą być frytki.
Aha. Trochę kiepawo.
No.
No, ale tysiączek to już będzie coś.
W końcu. <laughs>
Tak sobie myślę, czy nie pociągnąć do 900 i się nie zgadać na jakieś świętowanie 1000 razem.
Proszę.
Czemu nie?
Czemu nie?
No dobra.
Dobła, dobła.
Trochę żałuję tego DNF-a dzisiejszego, no ale co zrobisz?
Co zrobić? Ja też się od niego odbiłem dwa razy. Zresztą wtedy pierwszy raz z tobą.
No tak, razem byliśmy pierwszy raz tutaj.
No. O, taka skrytka. Ale nie pamiętam, gdzie on był.
Znaczy, w gruncie rzeczy skrytka nie pokazuje nic ciekawego, nie?
No, też prawda.
Sama skrytka, oprócz tego, że jest w fajnym lesie, po którym się fajnie idzie.
No. Ziemię filmujesz.
Nie.
Tak.
Nie, widzę ciebie doskonale.
Tak. <laughs> No, także tego. To co, w samochód i lecimy do tajemniczego miejsca na Podlasiu.
Dobra. Dobra, lecimy. Dotarliśmy na Podlasie, jesteśmy coraz bliżej kesza i chyba dzisiaj będzie rekord, co?
Będzie, będzie. Przed nami najstarszy FTF w Polsce, założony ponad 4 lata i 4 miesiące temu. O dziwo, do dzisiaj nie znaleziony, mimo że jest to cache o trudności 1,5 na 1,5.
Ktoś próbował. Jeden człowiek, którego spotkaliśmy w Górznie na mega evencie, jeden Czech próbował, ale go nie znalazł.
Tak.
Mamy potwierdzenie, że podobno jest i mamy nadzieję, że nikt go jeszcze nie znalazł.
Także zawijamy się, bo 5 km do skrytki. No i widzimy się na miejscu przy poszukiwaniach.
Na miejscu. Jedziemy dalej.
I w ten oto sposób pozbawiliśmy Polskę najstarszego nieznalezionego kesza do tej pory.
No mi aż z wrażenia włosy urosły. <laughs> Mieliśmy okazję spotkać nawet właściciela kesza, który się pojawił w okolicy, oraz jego syna, dla którego ten kesz został stworzony.
Skryptu. Dokładnie tak. Także cache czekał na nasze odwiedziny 4 lata, 4 miesiące i prawdopodobnie 3 dni. No tak, to zdecydowanie długi, długi czas.
Długo. Długo.
Ja jestem w ciężkim szoku, że ten cache jeszcze nie został znaleziony, mimo że już...
Znaczy już został.
No tak, już teraz został, tak.
<laughs>
Że przed nami nie został znaleziony, chociaż niektórzy już czynili próby.
Czynili próby, ale no takich keszy jest już mało. Jeśli nie wiem, czy w ogóle na świecie takie się znajdą, które ponad 4 lata czekają.
No, Arktyka, Grenlandia, to myślę, że tam możemy jechać szukać kolejnych.
<laughs> Tak, czyli dla ciebie to jest numer 900.
31 dzień kaszowania w sierpniu. No i 75 albo 6 FTF, a twój 50 FTF.
No dla mnie 50 FTF i to taki.
No taki.
No.
Tak.
Jest niesamowicie.
Tak.
Musimy powiedzieć, że Podlasie nas zaskoczyło. Chociaż znamy je trochę, ale mimo wszystko mijaliśmy bardzo dużo kościołów ciekawych.
Dużo tymianków.
<laughs> Dużo miejscowości o nazwie Tymianki.
Tymianek.
Tymianki.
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 No, a za nami pałac zbudowany dzięki rodzinie Ossolińskich. Kolejne zaskoczenie w środku niczego, tak naprawdę niewielkiej miejscowości na Podlasiu. Znajduje się taki oto, no niebrzydki pałac i niemały pałac. Także, no, miejsca są, potencjał jest, trzeba tylko zwerbować geocacherów, zainteresować ludzi i mieć nadzieję, że Podlasie wystrzeli.
Tak. Co ciekawe, to w tym pałacu jest zespół szkół rolniczych.
Rolniczych. To tak standardowo w Polsce.
No, być może. W każdym razie bardzo ciekawe miejsce na szkołę. Chciałbym się w takiej szkole uczyć.
No, zamieszkaj w Rudce.
<laughs> Może.
Zdjęcie na ciągniku już masz.
Dobra, niekoniecznie może.
No dobra, no to w takim razie my jedziemy się cieszyć okolicą i
Nie ma co keszować tutaj w okolicy, więc raczej będziemy oglądać widoczki i patrzeć na ładne budynki. Bo jest też dużo starych domów, to jest też fajne.
tak, jeszcze jest zabudowa, jak to się nazywa? Szczytowa. Aha, na Podlasiu jest zabudowa szczytowa.
Zabudowa szczytowa, to prawda, tak.
Także jedziemy szukać
Chodzi o to, że domy stoją szczytami do ulic.
ulic.
Tak jest.
No to tyle.
Postaramy się kolejne też nasze wyprawy zorganizować. To był nasz wyścig po FTF-a, specjalnego FTF-a. Dzięki.
Ścigaliśmy się sami ze sobą.
<laughs> Ja trochę siedziałem z przodu na siedzeniu bardziej.
<laughs> A, no.
Także
Ale ścigaliśmy się sami ze sobą od roku. Chyba pierwszy plan podjęcia tego kesza był rok temu.
około, tak.
No, także mamy szczęście.
Nareszcie się udało. Gratulacje.
Gratulacje. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. A włączyłeś mikrofon?